Watcher to six actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo six. Going dark.
Cześć, tak, mam twarz. Wiem, że wielu ludzi wchodzących w ten film może nie zdawać sobie z tego sprawy, ale niestety tak jest. Ten przykry ryj jest mój. Jeśli wszedłeś w ten film, pewnie ciekawią Cię nowości z sezonu trzynastego w Call of Duty Mobile i o tym za chwilę. Najpierw chciałbym Cię zaprosić na live'a z bety. Nie mam <laughs> zielonego pojęcia kiedy. Jeśli wrzucam to dzisiaj, to będzie dzisiaj, ale jeśli wrzucam to jutro, to będzie jutro. Hmm. Tak. Na live'ach jest miło, fajna atmosfera, spoko ludzie, zajebisty gameplay, no i ten przykry ryj. Także zapraszam, na dole masz gdzieś tam przycisk do subskrypcji, gdyby interesowały Cię tego typu filmu, bo wracam wreszcie z regularnością. Mam taką nadzieję. Dostałem nowy telefon, więc mogę grać dalej. Dzięki za wysłuchanie i już przechodzimy do odcinka. Intro! Zmian jest niewiele, ale nowości cała masa. Zanim o tym, nie, nadal nie wiadomo nic o zombie, ale w ciągu ostatnich tygodni na social mediach twórców ludzie co jakiś czas przypominają, że tęsknią za tym trybem, więc jeśli jesteście jedną z takich osób, to nie poddawajmy się, kiedyś na pewno się ugną. Sezon trzynasty, jeśli nie będzie żadnych poślizgów, rozpocznie się dwudziestego drugiego grudnia i wtedy też zobaczymy Battle Passa, ale żeby materiał nie był za długi, o przeciekach dotyczących skinów, Battle Passa i rankedów nagram oddzielny materiał, który pewnie będzie jutro, albo jeszcze dzisiaj, ale prawdopodobnie jutro. Więc standardowo zaczynamy od multi. Wiadomość, z której ucieszą się ludzie, którym ciągle mało skinów. Od trzynastego sezonu będziemy mogli odblokować moje camo. Tak, w końcu udało mi się namówić twórców, nie było łatwo, ale jak zobaczyli mój serwer Discord, uznali, że takim widzom należy się coś specjalnego. Te, to oczywiście był żart, ale tak diamentowe camo wchodzi do gry i będziemy mogli je odblokować poprzez zrobienie serii dziesięciu zabójstw tylko sto dwadzieścia razy. Żeby móc odblokować to camo, nie trzeba robić innych, czyli złota, platyny i stali damasceńskiej, więc myślę, że będzie to naprawdę spoko opcja dla ludzi, którzy lubią grind i nie mają zbyt wielu skinów.
Jak co sezon pojawią się też nowe mapy. Oprócz świątecznej wersji mapy Raid, którą dane było nam poznać rok temu, dostaniemy wariację mapy Nuketown z Black Opsa trójki pod tytułem Nuketown Russia. Mapa nie zastępuje oryginalnego Nuketown i twórcy jeszcze nie potwierdzili, że ta zostanie na stałe, ale z braku innych dużych map w becie można wywnioskować, że raczej zostanie z nami na dłużej. Mapa jest trochę większa niż oryginalne Nuketown i bardziej obładowana detalami. Zdecydowanie ma klimat i już nie mogę się doczekać, żeby spuścić na niej łomot widzom, którzy zechcą ze mną pograć na live'ie. Oprócz nowego Nuketown dodano małą mapę, na której teoretycznie da się grać w pięcioosobowych składach, ale twórcy dodali ją pewnie pod nowy tryb. Mapa Rebirth to mapa znana z trybów zombie, więc może jest iskierka nadziei. To bardzo mała mapa, dwupoziomowa, która na pewno będzie do rozegrania w trybie dwa na dwa i nowym trybie trzy na trzy. Nowy operator skill Gravity Vortex Gun to bardzo specyficzna broń, ale kolejna po Gravity Spikes, która może szybko wyjaśnić graczy z tarczą, więc potrzebna. Krótko mówiąc, tworzy czarną dziurę, która wsysa przeciwników w pobliżu. Wyrzutnia ma tylko dwa pociski, a sama otchłań nie pozostaje na mapie zbyt długo, więc będzie to broń, która tylko w dobrych rękach przysłuży się drużynie. Z drugiej strony chcę zobaczyć to na rankedach w trybie dominacji albo hardpoint. To musi być przepiękny widok. Nowy score streak E M P Systems kosztuje tysiąc trzysta punktów i może się wydawać trochę za drogi, ale co najmniej dla tej animacji warto co najmniej raz go użyć. Naprawdę ta animacja wygląda lepiej niż Nuke. E M P Systems działa podobnie do granatu E M P, z tym, że na całej mapie. Wyłącza H U D, mapę i ogranicza widoczność wszystkim przeciwnikom przez jakiś czas. Robi wrażenie i na pewno znajdzie zastosowanie wśród agresywnych graczy. Kolejnym nowym elementem ekwipunku jest Gas Grenade. Niestety nie działa tak jak w Battle Royale, ale biorąc pod uwagę, co się dzieje na ulicach w Polsce, chyba wiem skąd pomysł. Granat detonuje się po uderzeniu i sprawia, że nasz przeciwnik ma rozmyty obraz i jest z nim spowolniony. I kaszle. Tak, kaszlenie to makabryczne skutki użycia granatu z gazem. No cóż, zobaczymy, jak będzie na polu walki, bo póki co mało widzę dla niego zastosowań. Mam wrażenie, że już powstał taki granat, tylko nie wiem, kurwa, skąd mam takie wrażenie. W sezonie trzynastym nie zabraknie nam również broni. Peacekeeper Mark dwa i M P siedem lub Q Q R, jak kto woli mówić, to kolejno A R K i S M G. Peacekeeper wydaje się być typowo uniwersalną bronią z bardzo dużą możliwością modyfikacji i przy tym zawsze małym odrzutem. Coś jak I C R lub H V K. A Q Q R to S M G, które zdeklasuje M S M C i Faro dzięki bardzo dużej szybkostrzelności i jak na tego typu broń małym odrzutem. Zresztą z tą bronią wchodzi też kolejny nowy perk, który podnosi właśnie fire rate broni, więc możliwe, że fani Akimbo Fenneca mają kolejne narzędzie do szybkiej gry.
A skoro już o broni mówimy, w Gunsmith widać już, co konkretnie daje wybrany przez nas dodatek oraz jeśli sobie tego życzymy, możemy kompletnie wyłączyć wizualne zmienianie dodatków. Oprócz trybu trzy na trzy dostaniemy też tryb Grind, który jest podobny do trybu Kill Confirmed, z tą różnicą, że zebrane nieśmiertelniki będziemy musieli dostarczyć do konkretnego punktu. Do puli trybu Hardcore dołączają także Hardpoint i Headquarters i mimo że nie ma żadnych informacji o trybie Prop Hunt, raczej można się go ponownie spodziewać. Mam nadzieję, że tym razem też w meczach prywatnych. No i według mnie najważniejsze, ale też najgorsze, więc tutaj wszyscy wytężcie słuch, żebyście się nie zdziwili. Perk Dead Silence dostaje nerfa. Ma to pewnie związek z tym, że mimo ciągłego dodawania perków do koda i tak większość z nas używa tylko tego perku. No cóż, skończyło się. Dead Silence będzie od tej pory działał podczas chodzenia, kucania i leżenia. W biegu już nic nie da, więc to najsmutniejsza wiadomość w historii tej serii. Przykro mi. Znerfiono też Trip Mine. Już nie będą działać tak jak wcześniej. Teraz rzucanie miny na ziemię nic nie da. Trzeba przejść przez laser, więc prawdopodobnie mina w drzwiach już niewiele da. O nowych animacjach przeładowania też muszę wspomnieć. Osobiście nie przykładam do tego wagi, ale podobno się zmieniły. Tak samo jak niektóre dźwięki, które jak zauważyłem mają nieco metaliczny wydźwięk gitary. No cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dwudziestego drugiego grudnia. W trybie Battle Royale czeka nas kolejna smutna wiadomość. Tryb Alcatraz od trzynastego sezonu będzie dostępny tak jak Warframe. Tylko co jakiś czas. Tylko ja nie pamiętam już, jak wygląda Isolated? Dostaniemy też nowy tryb, czyli Blitz. Będą to krótkie mecze dostępne tylko w składach i tylko w T P P, w których dziesięć drużyn zrzuconych na Isolated będzie musiało się wyjaśnić. Nie wiadomo, co odbiło twórcom, żeby dodać taki tryb, a zabrać nam Alcatraz, ale nie mi to oceniać. Na pewno szykuje się bardzo intensywna walka. Oprócz tego dostaniemy kolejnego operatora, ja nie nadążam z ich testowaniem, czyli Desperado. Jego umiejętnością będzie rozstawianie działka znanego nam już z multi. Póki co i tak zapowiada się lepiej niż ostatni. I ostatnie już, jeśli niczego nie pominąłem, na Isolated pojawi się stok narciarski i nowy pojazd, czyli deska snowboardowa. Fajny pomysł, a sam pojazd możemy zabrać ze sobą do plecaka. Mimo że raczej to nie zostanie na dłużej, to jednak bardzo przyjemnie się tego używa, więc koniecznie przetestujcie. To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze są wasze. Zapraszam do subskrypcji, bo następny live będzie właśnie z bety. I jutro pojawi się film z przeciekami skinów w trzynastym sezonie. Naprawdę nie dałem rady tego tutaj upchnąć, a i mam świadomość, że nie każdego, kto przyszedł tu po zmiany w grze, interesują skiny. Ja już się z wami żegnam i do następnego. Cześć!